Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy na celowniku takie zadanie, proste równaniu y równa się m plus dwa x razy x w nawiasie plus trzy oraz m, y równa się dwa m minus jeden razy x minus trzy są równoległe. Jeżeli ma być równoległe, to te współczynniki, co stoją nam przed x-ami, tutaj stoi m plus dwa, a w tym drugim e, stoi nam, moi kochani, e, będziemy to w nawias oczywiście, dwa m minus jeden. I one... Nie, moment, moment, równoległe, przepraszam, bo mi się pomyliło z prostopadłe. Nawias będzie niepotrzebny, to to musi być równe, bo jeżeli były, miałyby być one prostopadłe, to trzeba by przemnożyć te współczynniki i ma dać minus jeden, a jak mają być równoległe, to muszą być takie same. M przenosimy tutaj, jedynkę przenosimy na prawą stronę, zamienia się w plus jedynkę, a y, z lewej strony m przenosimy na prawą, no to zamienia nam się znaczek na minus. Był to plus, zamienia się przy minus. Pamiętajcie o tym, że przy przenoszeniu na różne strony równania zmienia się znak na przeciwny, z plusa na minusa, z minusa na plusa. dwa m minus m to jest m, bo to jest dwa m minus jeden m, czyli dwa minus jeden to jest jeden, no i m zostaje ta wspólna cecha. dwa plus jeden jest trzy. No i moi kochani, to jest odpowiedź B. Tyle. W tym odcinku tyle. Dziękuję Wam za oglądanie do końca i zapraszam do subskrybowania tego kanału. Możecie udostępniać ten filmik u siebie na Facebooku, jeżeli cokolwiek zrozumieliście z niego. Na Instagramie albo na TikToku również. Dziękuję Wam za to serdecznie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was. Yo! Jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję Wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam Was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!